Dzień dobry, witamy was wszystkich bardzo serdecznie. Dzień dobry, mówimy 3, 4. Dzień dobry. Tak jest, cześć, słuchajcie, jesteśmy w drugim dniu. Widać pobojowisko? Widać. I ten etap lubię najbardziej. Gdyby teraz zaprosić bohaterów do ogrodu, złapaliby się za głowę, powiedzieli, że wpuścili bandę szaleńców, żeby coś im stworzyła. Zobaczmy, co mamy. Co mamy po wczorajszym dniu. Na pewno jest w dużej części już taras pod moimi stopami. I tutaj w tym miejscu też będzie nasz drewniany tarasik. Z tamtej strony Janek z Kądziem tworzą donice. One będą o zróżnicowanej wysokości. Gdzieś 42 cm, gdzieś 60, po to, żeby się działo.
Czas na zajęcia w podgrupach. Dominik z Pawłem kończą taras pod schodami, część ekipy skręca ostatnią donicę, a reszta też zajmuje się skręcaniem.
Daniel, tata! Powiedzcie teraz widzom, co żeście skręcali.
Nie wiem, bramkę na Mistrzostwa Świata.
O, i to jest bardzo dobra odpowiedź. I to właśnie jest ta konstrukcja. To właśnie na niej zawiśnie fotel. Bardzo nam zależało na tym, aby nie była widoczna ta podmurówka. Ona jest taka troszeczkę brzydka, więc zasłonimy ją troszeczkę. No, Kądziu, łap tam. Szczęka, łapiesz. Więc tak to będzie wyglądało. Chłopaki z mozołem ją wykuwali, wykuwali, wykuwali. I co mamy? Jest? Janek jest?
Jest.
O, i zależało nam też na tym, żeby taras dochodził do donicy. Tak właśnie będzie. Jeszcze ją sobie wypoziomujemy, ładnie ją ustawimy i jest cacy, gans pomada.
Tuż obok wylądował kliniec, specjalne, przepuszczalne kruszywo, które po ubiciu zagęszczarką stanie się pierwszą warstwą podbudowy pod sztuczny trawnik.
I pewnie się zastanawiacie, po co pod trawnik rzucamy taki kamień i go ubijamy. Kiedy tego nie zrobimy, na przykład rozwiniecie sobie taką sztuczną trawę tak po prostu na gruncie, to po jakimś czasie, kiedy będzie dużo padało, kiedy będzie mokro, on zacznie falować, ziemia będzie się tam, wiecie, rozchodzić w niekontrolowany sposób, a chodzi o to, żeby on zawsze był równy, płaski. Jak tego nie zrobicie, kicha.